Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś będzie o tym, jak Kaczyński ucieka przed Radosławem Sikorskim, jak próbuje nie wykonać wyroku. Jarosław Kaczyński pomówił Radosława Sikorskiego w sposób świadomy o nieprawdziwe działania, o zdradę dyplomatyczną. To jest przestępstwo bardzo poważne, nie tylko dlatego, że chodzi o czynnego wciąż polityka, wykładowcę akademickiego, który musiał się z tych zarzutów tłumaczyć na całym świecie, ponieważ w normalnych państwach nie wydaje się ludziom, że lider partii, która rządzi, może rzucać takie oskarżenia bez żadnych dowodów, bez niczego. No, proces pokazał, że Kaczyński po prostu łgał. Po prostu pomawiał świadomie Sikorskiego. Przegrał sprawę, musi go przeprosić, ale przede wszystkim musi wykupić przeprosiny adekwatne do naruszenia i to było wycenione przez portal onet kropka p l na siedemset tysięcy złotych. Kaczyński w każdej chwili mógł ten proces skończyć, podpisując ugodę. Ba, nawet w grudniu jeszcze przecież Radosław Sikorski z okazji świąt zaproponował mu rozwiązanie, na które go było stać, czyli wpłatę pięćdziesięciu tysięcy złotych na rzecz armii ukraińskiej i zakończenie w ten sposób tego sporu. Tymczasem Kaczyński po prostu postanowił wykorzystać fakt, że jest jednym z właścicieli Polski i po prostu przepchnął ustawę, przepychał ustawę obecnie przez parlament, których, które są dokładnie, która jest dokładnie sporządzona na potrzeby Jarosława Kaczyńskiego. Chodzi o to, że dotyczy ograniczenia kosztów przeprosin do piętnastu tysięcy. Dziś na przykład sąd, orzekając przeprosiny, może nakazać pozwanemu przeproszenie powoda w mediach. Jeżeli ten wyrok nie zostanie wykonany tak, jak jest to zrobione właśnie przez Kaczyńskiego, to można wykonać ten wyrok w zastępstwie. No i tutaj mamy do czynienia właśnie tutaj, że jeżeli dodano paragraf, że jeżeli w sprawach o naruszenie dóbr osobistych nie składa oświadczenia odpowiedniej treści w odpowiedniej formie, pomimo wyznaczenia terminu do jego zgłoszenia, sąd wymierzy dłużnikowi grzywnę do piętnastu tysięcy złotych i nakaże zamieszczenie w monitorze sądowym i gospodarczym na koszt dłużnika ogłoszenia odpowiadającego treści wymaganego oświadczenia we właściwej formie. I na tym jest koniec. E Krótko mówiąc, wystarczy zapłacić do piętnastu tysięcy złotych i opublikować przeprosiny nie w poczytnych mediach, tylko w monitorze sądowym i gospodarczym, do którego nikt nie zagląda i na tym będzie koniec. Na, wprowadzono też dodatkowy przepis, de facto działający, oznaczający działanie prawa wstecz, że jeżeli przed wejściem w życie nowych przepisów wierzyciel, czyli ten, który ma otrzymać przeprosiny, nie wyegzekwował pieniędzy od dłużnika, to dłużnik będzie mógł wystąpić do sądu o uchylenie orzeczenia nakazującego zapłatę. Sąd zaś powinien uchylenie, orzeczenie uchylić. No i w ten sposób się Kaczyński pozbywa długu na ponad siedemset tysięcy złotych. No jak tutaj skomentował w, na portalu dla Wirtualnej Polski profesor Mariusz Bidziński, abstrahując od pojedynczej sprawy, nowe przepisy są złe. Dla niektórych opłacalne stanie się obliczenie, ile najwięcej będzie kosztowało naruszenie czyichś dóbr osobistych i zapewne niektórzy dojdą do wniosku, że kara za nakarmienie, nakłanianie, nakłamanie na czyjś temat, na przykład polityka konkurencyjnej opcji, będzie mniej dotkliwa od poniesionych, od odniesionych korzyści. Oczywiście, że tak będzie. I ta ustawa Kaczyńskiego ma wymiar wyborczy. Ona ma również wymiar taki, żeby ratować też na przykład kłamcę i pomawiacza prokuratora Jacka Motawskiego, szefa Regionalnej Prokuratury w Poznaniu, który przesądził o winie Romana Giertycha tuż po zatrzymaniu, jak się później okazało oczywiście bezprawnym, który zarzucił mu złamanie zasad etyki adwokackiej, a to jest kompetencja samorządu adwokackiego. No więc Roman Giertych skierował sprawę przeciwko niemu o przeprosiny, zażądał też pięćdziesięciu tysięcy zadośćuczynienia, ale najbardziej dolegliwą formą tutaj tych przepro-, te, tej całej sprawy było to, że słowa Motawskiego, w których nakłamał na temat Romana Giertycha, były powtórzone w dziesiątkach mediów, bardzo zresztą w sposób eksponowany. W związku z tym Roman Giertych domagał się naprawienia szkody i przeprosin w tychże mediach. Oczywiście wiązałoby się to z wydatkiem rzędu kilkuset tysięcy złotych. I w tym wypadku na skutek tej nowelizacji prawa prokurator Motawski, można powiedzieć, że zrobi świetny interes, bo obraził i pomówił Romana Giertycha na kilkudziesięciu poczytnych mediach, a będzie go przepraszał w monitorze sądowym za koszt maksymalnie piętnastu tysięcy złotych. No, dochodzi do sytuacji takiej. Tutaj jest to, to prawo jest uchwalone nie przez przypadek, to znaczy oni się przygotowują do rażących kłamstw i naruszeń dóbr osobistych. W czym jest tutaj różnica?
Naruszanie dóbr osobistych niekoniecznie musi się związać z kłamstwami. Na przykład już w dwa tysiące dziewiętnastym roku niektórzy tutaj ludzie pracujący dla PiS po prostu publikowali zapisy, no na przykład Pereira, prywatnych rozmów, no to będę fałszywy, on akurat jeszcze sfałszował, ale nie ma takich, nie ma takiego prawa w Polsce, które by dopuszczało publikację na przykład ukradzionych rzeczy. To jest tak, jakby ktoś, ktoś po prostu wykorzystywał materiały po prostu pochodzące z przestępstwa. To jest też przestępstwo, nie, szczególnie, że w przypadku na przykład Samuela Pereiry, który publikował es em esy wykradzione najprawdopodobniej Pegasusem z telefonu Krzysztofa Brejzy, czyli tą bronią podsłuchową, jeszcze spublikował sfałszowane, czyli po prostu zmanipulowane tak, aby były, przedstawiały wówczas posła, obecnie senatora, w jak najgorszym świetle. I te wszystkie rzeczy były powielane w dziesiątkach e, tytułów i teraz chce się po prostu ograniczyć. Ale najważniejsze jest to, że to ma też zachęcić do kłamania, do pomawiania, e, znaczy czy uczynić po prostu w przededniu e, kampanii wyborczej opłacalnym e, obrzucanie błotem po prostu bezpiecznym dla ludzi PiSu. Oni zaczęli się bać, oni już wiedzą, że ich dni jako rządzących Polską są policzone, w związku z tym ograniczają sobie w tym momencie, ograniczają sobie koszty przyszłych procesów, no, które będą musieli, które normalnie by musieli ponieść, dlatego że no, przeprosiny, no chociażby na przykład mecenasa Giertycha i Jacka Motawskiego, no to jest jeden z takich wypadków, ale tego jest więcej. No były też naruszenia dóbr Leszka Czarneckiego, jednego z najbogatszych Polaków, którym w tym wypadku też prokuratura po prostu powielała nieprawdziwe informacje naruszające jego dobra, próbując przesądzać za pośrednictwem mediów o jego winie. To jest też taki motyw, który urządza, który praktykuje obecna władza, żeby wykorzystując swoje media po prostu uzyskiwać potępienie opinii publicznej bazującej tylko i wyłącznie na zmanipulowanych bądź też wprost nieprawdziwych. No, przypomnijmy, Motawski zarzucał Giertychowi przestępstwa, a ponad trzydzieści pięć razy sądy stwierdziły, że nie dość, że nie ma, że nie były te, prokuratura nie przedstawiła wystarczających dowodów na przestępstwa popełnione przez Giertycha, to uwaga, zdaniem sądów w ogóle nie przedstawiła żadnych dowodów, a w niektórych wypadkach padło nawet stwierdzenie, że w ogóle nie uprawdopodobniła, że doszło do przestępstwa. Mamy więc do czynienia z jakąś horrendalną sytuacją, w której której człowiek, który jest oskarżony o popełnienie przestępstwa, no dajmy na to tak jakby oskarżyć kogoś o morderstwo, a ofiara jego rzekomego mordu żyje i ma się dobrze. Bardzo zła ustawa pokazująca, w jaki sposób PiS chce rządzić Polską, czyli po prostu jeżeli nie udało im się przejąć sądów, jeżeli sądy potrafią wydać uczciwy werdykt, tak jak w wypadku Radosława Sikorskiego, to zmienia się prawo w taki sposób, aby Jarosław Kaczyński i inni ludzie korzystający po prostu, wykorzystujący swoją pozycję do pomawiania ludzi, bo pamiętajmy, Kaczyński już ma kolejny proces, który przegra z panem Krzysztofem Brejzą. Skąd wiemy, że go przegra? Bo no, próbował usprawiedliwić używanie Pegasusa przeciwko Krzysztofowi Brejzie, które to było kompletnie bezprawne, sugerując, że jest on zamieszany w poważne przestępstwa, tak jakby to był fakt. Tymczasem on był po prostu ofiarą poważnego przestępstwa, a nie przestępcą. Szanowni Państwo, Kaczyński ucieka przed Sikorskim. Załatwiają ucieczkę prokuratorowi Motawskiemu przed Romanem Giertychem. Po prostu pisowcy uchwalają sobie ustawę, dzięki której będą mogli bezpiecznie pomawiać swoich przeciwników. Jeżeli ten materiał uznajecie za ważny, a moim zdaniem on jest ważny, to bardzo Was proszę o subskrypcję kanału, jeżeli nie jesteście jeszcze z nami, ale też o i udostępnienie, ale też napiszcie parę słów w komentarzu. To jest moja prośba, dlatego że im więcej skomentujecie, im więcej się wypowiecie pod tym materiałem, tym większe będziemy mieli zasięgi, tym bardziej algorytm będzie promował ten film. A warto, aby ludzie się dowiedzieli, co wyczynia Kaczyński. Na koniec polecam Historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze bardzo ważny temat mojego autorstwa. Wymyślił temat redaktor naczelny Aleksander Piński, mój brat. Polecam jego kanał na YouTube, bez polityki, z dużą dozą merytoryki, warto. Ale w tym numerze zajęliśmy się rozpadem Rosji. Tak naprawdę Rosja w tej chwili stawką w wojnie ukraińskiej jest nie tylko upokorzenie Ukraińców i zdobycie jakiejś tam mocarstwowej, potwierdzenia mocarstwowej pozycji Rosji, ale przede wszystkim przetrwanie samej Rosji, bo jeżeli Ukraina się obroni, to całe imperium rosyjskie oparte na zastraszeniu, że nie możecie nas porzucić, bo was zniszczymy, zacznie się sypać. A w tej chwili tak naprawdę cała Rosja żyje tylko i wyłącznie z Syberii. Gdyby Rosja utraciła Syberię, na którą notabene dybią Chińczycy, to eksport tego, co by zostało, byłby mniejszy niż eksport Węgier. Rosja jest ostatnim imperium kolonialnym. Imperia kolonialne w Europie Zaczęły się rozsypywać w połowie dwudziestego wieku, dosyć gwałtownie. A Rosja zawsze była opóźniona. Wygląda na to, że Rosja zacznie się sypać w dwudziestym pierwszym wieku. Oprócz tego materiał o drugim Piłsudskim, żeby nie było, że piszemy o Piłsudskim tylko źle. Brat Piłsudskiego był naukowcem, który do dziś jest bardzo ceniony w Japonii. Jego japońska rodzina, skośnoocy potomkowie Piłsudskich, do tej pory funkcjonują. Niedawno było głośno o śmierci jednego z ostatnich męskich potomków tego rodu w Azji. Dlaczego Piłsudski Bronisław trafił do podręczników japońskich? O tym się możecie dowiedzieć z historii bez cenzury. W środku też jest mój felieton o fałszerzach historii Polski. Jest też materiał o tym, kto i dlaczego chciał przedłużać powstanie styczniowe, a byli to carscy bezpieczniacy, między innymi generał policmajster o świetnie brzmiącym nazwisku Trepow. Oprócz tego w środku o tym, jak Niemcy wykorzystywali w osiemnastym wieku Polskę i uczynili z niej de facto kolonię, z którą eksploatowali. Współczesna zamożność Niemców jest oparta właśnie o taki, neo, znaczy o taki kolonialny wyzysk Polski w osiemnastym wieku. Historia bez cenzury, polecam, a ja Państwa zapraszam również na e, e, portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie jestem redaktorem naczelnym, gdzie jest ponad dziewięćset, lista ponad dziewięciu, prawie dziewięciuset afer pisowskich. Zapraszam do udostępniania, do czytania, a Państwu mówię do zobaczenia.